Wow, ale ten zestaw Lego jest fajny. A, chwila. O, siku!
Mam zaburzenia perystaltyki jelit.
Ale fajny zestaw! O, o nie! Zniszczyłem go! Co ja teraz zrobię? O nie, on wraca, wraca! To był dobry czas podać kwiatki! Ło! Nie, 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 nie! Mój zestaw Lego, mój zestaw Lego! Co ja teraz zrobię? Jak coś, jestem powodem, dlaczego kameraman nie ma żadnych dziewczyn. Dobra, kamera na mnie. No, czym ja skończyłem? Aaaa! Nie mogę krzyczeć, bo wiecie, sąsiedzi coś mi mogą powiedzieć i będzie siara. A. Szczerze nie miałem pomysłu na ten filmik po prostu. Taka dzisiaj chciałem już, no, wesołego rozpoczęcia roku szkolnego życzę. Sorry, że tak długo nie nagrywałem. Vlogu z Tunezji nie będzie. Patrzcie, jaki fajny w ogóle zestaw Lego sobie kupiłem. Z części drugiej Gwiezdnych Wojen. Fajny. No to co? To by było na tyle. Chyba muszę włożyć już frytki do worka, muszę chyba z tym skończyć, ale nie, na razie się nie poddam. Dobra, zostawcie lajka, żebym mógł sobie kupić nowy zestaw Lego. Dobra, cześć.
Mr. B6000, oh, Mr. B6000.